Ale co tam masz? Co to jest? Bo strasznie to intryguje. No co to jest?
To tak się złożyło, że się rozglądałem za prezentami ostatnio dla mojego siostrzeńca na komunię i mocno wszedłem w dewocjonalia.
<laughs> Tak. O.
Okazało się, że księża i siostry też mają niezłą stylówę, także strasznie się w tym wisiorze, zobaczcie, zakochałem. No i siostrzeńcowi dałem album ze swoimi zdjęciami z windy, więc myślę, że wszyscy są szczęśliwi, a najbardziej jestem szczęśliwy ja.
Aha. Aha. No tak, no bo masz wspaniały wisiorek. Ojej, <laughs> muszę uważać, żeby <laughs> nie pokazać za dużo. <laughs> No.
A ja właśnie uważam, że powinnaś pokazać. Zrób taką Sharon Stone, no uchyl rąbka, no daj zaistnieć przy tobie, daj zaistnieć.
Ale nie mam dzisiaj bielizny założonej.
Ej, ona nie ma majtek!
O kurde, dawajcie zooma!
Ej, ona nie ma majtek! Weronika, tutaj!
O ja! O ja!
Weronika, Weronika, tutaj!
Aparat, przynieś mnie! Przynieś mi aparat!
Ej, zrób Sharon Stone!
O, zmałpował po mnie leginsy, no.
Ale ty moją koszulę zmałpowałeś, co?
No, gdzie?
No jak to?
Co? <laughs> Gdzie? O, patrzcie, jak mu wychodzą borsuki, zobaczcie na wierzch.
Moja koszula. A, borsuki.
No, to jest tak obrzydliwe, to jest ohydne, to jest disgusting, to jest disgusting.
<laughs> Co ty opowiadasz? To jest seks, seks.
Aha, jasne. Chodź, zdjęcie zrobimy. A czy wierzysz w Boga?
No cóż, jeśli prawdą jest, że Versace jest Bogiem, to owszem, wierzę w takiego Boga, bo jak Dolce i Gabbana, czy Paprocki i Brzozowski są dla kogoś bogami, to ja raczej mówię pas takiej wierze. Dziękuję. Jest ktoś z Alfa Centauri tutaj? Halo? Z Alfa Centauri jest ktoś? Halo, jesteś z Alfa Centauri? Sami nudni ziemianie.